Mamy też zapowiedzianą listę zmienionych perków i addonów, lecz bez jakichkolwiek szczegółów. Furtive Chase zapewne dostanie buffa, Babysitter, jeśli będzie wersja z PTB, będzie totalnie do śmieci, Borrower wersja z PTB była nawet ok, Breakdown i Wicked dostaną zmianę ze względu na to, że widzą aurę po ściągnięciu, a mamy to Base Kit i Off the Record pewnie dostanie jakiegoś, nie wiem, reworka, ponieważ będzie miał wiele efektów Base Kit. Original Pain i Soma Family Photo to addony, które nakładają Deep Wounda, dzięki czemu można było łatwo nimi tunelować, więc one są na pewno pod tym względem zmianę, usuną po prostu ten efekt. I docelowe Syringe i Styptyki spodziewamy się nerfa, natomiast jak to Behavior, możliwe, że nerfiąc addon, bardziej go zbuffują. Możecie też zauważyć, że aktualnie mapy mogą często się powtarzać, a w szczególności indory, dlatego devsi chcą troszkę zmienić system powtarzalności map, ale tutaj bez szczegółów. A niestety też pokazali nam top 5 map, które podobno lubimy jako community. I jest to numer 5 LPD West Wing. Ach, tak, uwielbiam biec z God Palety do God Palety. Numer 4 Freddy Fazbear. Duża mapa, osobiście nie lubię Realmu, ale niech będzie. Numer 3 znów LPD, ale East, czyli granie na Trigen albo Forgen jako killer. Numer 2 Ormond, spora mapa z bardzo rozdzielonymi genami. Oraz wielki numer 1 Saloon, który faktycznie często ludzie lubią i ma swój charakterystyczny styl. I te mapy od następnego update'u mają się pojawiać częściej niż inne, co jest przerażające, że mamy dwa razy LPD, które są naprawdę tragicznymi mapami. Kolejną rzeczą jest zmiana wizualna Azarowa. Dla wielu Realm był strasznie ciemny, więc chcą go trochę podjaśnić. Teraz będzie taka nawet fajna aura na mapie, lecz osobiście sądzę, że elementy sobie na mapie są zbyt podświetlone i po prostu świecą jak psu jajca. Wygląd settings został uwspółcześniony, lecz niestety pasek przed głośności możemy dalej zmieniać tylko o 5%, co jest totalną durnotą. Dodatkowo dostajemy opcję zmiany koloru scratch marków, więc potencjalnie ludzi, którzy mają problem z widzeniem śladów, ale nawet dla zabawy czy z własnej wygody, jest to bardzo fajna opcja, która poprawi przyjemność płynącą z gry. Devsi też nam powiedzieli, że Skull Merchant dalej dostanie rework, ale daje nam do tego czasu buffa, by dało się nią jakkolwiek grać. Po pierwsze, drony będą teraz się szybciej obracać, spowolnienie od drona będzie mocniejsze, mamy też mniejszy cooldown na postawienie drona, ale mamy też za to mniejszy undetect, co jest trochę nieprzyjemną zmianą. O teraz fast vaultowanie daje immunity od oznaczenia przez drona, stanie pod dronem nie daje instantowo lock-ona, ale to bez większego znaczenia. Ale będziemy teraz musieli znacznie bliżej podejść do drona, by poleciał on do góry, co czasami w chase'ach jako Skull Merchants bardzo przeszkadzało zrobienia value tymi dronami. Jeśli chodzi o Trickstera, ma być ten rework trochę bardziej ambitny i celuję, by community Trickstera było z niego faktycznie zadowolone, a o Twinsach czy Trapperze na ten moment ani widu, ani słychu. No i przypominam, PTB wyjdzie już 4 listopada, a zaraz po nim 6 będzie 2v8 z nowymi killerami, Piramidą i Drakulą i będzie usunięty Legion. Co sądzicie o tym wszystkim? Komentarze są dla was.